Witam w kolejnym odcinku dwudziestki siódemki Sebastiana. Dzisiejsze dwadzieścia siedem minut poświęcimy bardzo popularnej grze internetowej League of Legends. E, moim gościem dzisiaj jest Dawid Oleksy, czyli wierny gracz wcześniej wymienionej gry. E, może na razie nakreślmy, o co w tej grze chodzi.
No, ogólnie w tej grze e, chodzi o to, że spotyka się, w sensie jest dużo różnych trybów tej gry. Niedawno powstał tryb Teamfight Tactics, em, gdzie ogólnie mm, tam losuje się bohaterów, których później można e, ulepszać, e, wstawiać na wyższe poziomy, e, można zbierać przedmioty, które ulepszają to, te, tą postać, ale są też inne tryby, na przykład e, Aram albo z, zwykły, e, zwykła potyczka na Summoner's Rift albo, albo e, opcja draftu na Summoner's Rift. Rift. No i e, na tym jeszcze jest Twisted Treeline dokładnie.
Twisted Treeline.
Mm, Tam jest potyczka graczy trzy na trzy. Mm, e, Gra się na górnej alei, dolnej alei i w dżungli. Mm, e, Na, Hol- na Summoner's Rift e, gra się pięć na pięć, e, wtedy są e, cztery linie, a dokładnie bot lane, mid lane, top lane, no i dżungla. Mm, No i ogólnie w tej grze chodzi, e, mniej więcej polega na, na tym, mm, żeby em, zbierać pieniądze, y, zabijając przeciwników i miniony i potwory w dżungli, mm, żeby stawać się coraz silniejszym, e, żeby, żeby po prostu łatwiej e, pokonywać swoich przeciwników i żeby zniszczyć e, wszystkie wieże prowadzące do Nexusa, czyli takiej bazy drużyny przeciwnej. Po zniszczeniu Nexusa gra się kończy albo wygraną, albo przegraną, w zależności czy to drużyna przeciwna zniszczy twój Nexus, czy drużyna twoja zniszczy Nexus e, przeciwnika.
E, wspomniałeś o nowo dodanym trybie gry e, Teamfight Tactics, czyli w przetłumaczeniu na polski potyczki taktyczne. E, twórcy, promując ten tryb, e, opowiadali, że będzie to tryb, który nie będzie zależał w żadnej mierze od szczęścia, bo wiemy, że w League of Legends bohaterowie mają swoje umiejętności, dzieją się różne rzeczy i dużo elementów zależy od tego, ile szczęścia będzie ktoś miał, albo celując czyjąś umiejętnością, albo po prostu w walce. Natomiast tamten tryb polega na bardziej ustawianiu swoich bohaterów na planszy w taki sposób, żeby to oni walczyli, ale mimo wszystko gracze narzekają na ten tryb. Dlaczego?
E, tak, narzekają. Nawet ja narzekam na ten tryb, ponieważ mm, no to jak wspomniałeś, twórcy tej gry stwierdzili, że to będzie e, dużo mniej losowy Tryb, że ten tryb nie będzie polegał na tym, że ktoś ma większe szczęście, to nie będzie miał łatwiej wygrywać albo coś takiego, tylko mówili, że to będzie mało losowy, ale okazało się całkiem inaczej. To ta, ten tryb jest dużo bardziej losowy niż zwykłe potyczki, e, ponieważ e, tam to, czy wygrywasz, czy przegrywasz, zależy tylko od tego, e, jak duże szczęście masz i jakie, jakich bohaterów wylosujesz i ile tych bohaterów wylosujesz, żeby móc ulepszyć te, te postacie. I też e, dużo zależy od tego, jakie przedmioty e, dostaniesz z jakby mm, fal z minionami, z po prostu takimi potworami, które, które steruje gra, a nie inni, a nie inni ludzie. No bo na przykład jeśli dostaniemy na postać, która zadaje obrażenia od ataku, trafię, trafimy przedmiot, który wzmacnia nam obrażenia magiczne, no to trochę to się nie łączy, a niestety twórcy nie mogą jakby wymazać tych przedmiotów, bo wtedy postacie z obrażeniami magicznymi staną się dużo słabsze. No i po prostu jeśli w, tej, w tym trybie nie ma się szczęścia, no to wygrywać się na pewno nie będzie.
Wspomniałeś też o tym, że gra e, jest urozmaicana przez twórców tym, że dodawane są inne tryby. Czy w grze pojawia się coś takiego jak tryby epizodyczne, które mają na celu nawiązać do jakiegoś wydarzenia, tak jak świąt, Halloween, e, wiadomo, że wydarzeń obiegających cały świat, tak jak na przykład Nowy Rok czy chiński Nowy Rok.
Mhm. Tak, są wprowadzane albo różnego rodzaju eventy, albo właśnie różnego rodzaju tryby do tej gry. Najczęściej te tryby są na właśnie tej mapie podstawowej, czyli Summoner's Rift. E, tam się walczy pięć na pięć. No i dajmy na to, jak był chiński Nowy Rok, to zostały wprowadzone nowe skórki do bohaterów i był wtedy też taki duży event, mapa się wtedy też zmieniła troszkę na święta, także jest zmieniana mapa, jest po prostu świąteczna, jest śnieg na podłodze i to wszystko wygląda tak, po prostu ma ten swój klimat świąteczny. Też często jest wprowadzane w czasie Krwawego Księżyca. Są wprowadzane na przykład jakiś czas temu były Doomboty, czyli po prostu pięć osób w jednej drużynie walczyło na boty w tej grze i były tam różnego rodzaju poziomy trudności. No i, i właśnie walczyło się na te boty, które po prostu były ciężkie do pokonania.
Jakie są twoje ulubione postacie w grze spośród tych ponad stu bohaterów, których gra nam oferuje do wyboru, do zagrania? Każdy z tych bohaterów różni się umiejętnościami, są przystosowani w innych celach, do innych linii, do innych sytuacji. Które są twoimi najbardziej granymi, lubianymi?
Z rac- z racji tego, że ja preferuję granie na e, środkowej alei, mm, to moimi ulubionymi bohaterami jest Zed, e, LeBlanc, Akali, ale też często i Zoe, przepraszam, ale też często lubię, żeby po prostu odpocząć od jednej linii, żeby mi się to nie nudziło. Też lubię często zejść sobie po prostu na e, inne pozycje i też często gram sobie albo na górnej alei, albo w dżungli. Jeśli gram na górnej alei, to preferuję e, Kleda, Mordekaisera, bo teraz po reworku jest naprawdę silny i bardzo przyjemnie się nim gra. I Garena. A jeśli gram w dżungli, to przeważnie Lee Sin.
E, ominąłeś w opowiadaniu tym, gdzie grasz, Dolną Aleję. E, Dolna Aleja przez twórców jest bardzo często pomijana, nawet na ważniejszych meczach, gdzie gracze grają już o wyższą stawkę na skalę światową, nie używają przystosowanych do tej alei bohaterów, czyli czysto strzelców. Czy zgodzisz się z tym, że gra troszkę omija graczy grających na dolnej alei i nie traktuje ich potrzeb, przystosowań, tak jak na przykład częste aktualizacje bohaterów środkowej alei i skupianie się na midzie, na topie, na dżungli?
Zgodzę się z tym. Moim zdaniem właśnie y, też jest tak, że po prostu twórcy tej gry omijają tą dolną alenię, aleję, co nie zmienia faktu, że bohaterowie na dolnej alei bardzo, mają bardzo duży potencjał do wykierowania całego meczu, po prostu do wygrania go, e, ponieważ kiedy na przykład taka Vayne z dolnej alei w dziesiątej minucie złoży sobie już trzy przedmioty, no to po prostu gra jest już przegrana z góry, no bo jak każdy wie, po prostu ona jest nie do pokonania z trzema przedmiotami. Um, aczkolwiek też dziwi mnie fakt, że po prostu twórcy pomijają tą dolną alenię, aleję, bo moim zdaniem ona powinna dostać silne nerfy, bo nawet jeśli, tak jak jakiś czas temu praktycznie każdy A D carry, każdy strzelec dostał nerfa na ten bazowy, bazowe obrażenia od ataku, tam o dosłownie parę, parę punktów, to wtedy ludzie totalnie odeszli od tych, tych strzelców i zaczęli grać strasznie dziwne miesz- mieszanki. Na przykład często, było, często był widoczny Vladimir Pyke na, na dolnej alei albo e, Taric Sona, dwóch supportów, też całkiem ciekawe.
Albo ogólnie tacy po prostu fighterzy, albo tanki z jakimiś totalnie randomowymi supportami. I to po prostu działało przez to, że każdy A D carry, czyli ten strzelec, po prostu dostał nerfa, tak? I po prostu to nie działało na dolnej alei. Tak jak to jest z góry zamierzone, że tam będą grali strzelcy i to oni mają tak naprawdę, jak sama nazwa wskazuje, A D carry, e, po prostu mają kierować ten mecz. Ale tak niestety nie jest. A to, że twórcy omijają ten, to, tą aleję, to myślę te, dlatego, że po prostu nie chcą jej bardziej zepsuć, bo i tak już jest popsuta totalnie. Bo no moim zdaniem po prostu każdy strzelec jest strasznie niezbalansowany. Teraz, kiedy cofnęli tego nerfa, jest niezbalansowany, bo jeśli złapie przedmioty, to nawet jeśli później będzie umierał y, cały czas, to i tak będzie strasznie silny. No i moim zdaniem twórcy omijają tylko po to, żeby jakby bardziej tej linii nie popsuć.
Wspomniałeś o tym, że niektórzy bohaterzy są mniej zbalansowani niż inni. E, czy to jest właśnie ten czynnik losowy, że niektórzy bohaterzy są w stanie zdominować całą grę z łatwością, który zniechęca graczy?
Em, tak, y, myślę, że tak, ponieważ mm, na przykład weźmy pod uwagę takiego Wladimira, który na trzecim poziomie staje się praktycznie, e, no nie da się go praktycznie zabić, bo e, ma odblokowane wszystkie, no, pra, praktycznie wszystkie umiejętności, oprócz e, super umiejętności. Czyli ma e, bardzo duże leczenie ze swojego Q, ma bardzo duże obrażenia ze swojego E i jest nietykalny, niewrażliwy na obrażenia, na skillshoty, na po prostu e, coś, co można jakby w tym momencie uderzyć w czempiona, to po prostu jest na to niewrażliwy, ponieważ ma odblokowaną swoją plamę, która jest strasznie silnym skillem moim zdaniem. E, I ogólnie często postacie, które są e, nowo wprowadzane. Tak na przykład teraz jak została wprowadzona Qiyana, to za każdym razem twórcy gry nie mogą jakby wstrzelić się w te liczby, które będą dobre. Czyli jeśli chodzi mi tutaj o obrażenia, o ilość życia i w ogóle, to po prostu twórcy tej gry nie umią się w to wstrzelić. Niby dziewięć lat już w tą grę ingerują, ale dalej nie potrafią się wstrzelić, jeśli chodzi o nowych bohaterów. Cały czas one są dodawane, są dodawane coraz silniejsze i coraz bardziej po prostu niezbalansowane. I też bardzo często dodawane są postacie, które, do których nie trzeba mieć umiejętności, tylko po prostu wystarczy łokciami klikać w klawiaturę, a i tak się robi pentakill.
No tak.
Em, wspomniałeś o tym, że twórcy już dziewięć lat ingerują w tą grę. E, mimo tego, że gra jest niezbalansowana, mimo tego, że wielu graczy odsuwa się od niej przez różne sytuacje, które mają miejsce na mapie, przez kary stosowane nieraz słusznie, nieraz niesłusznie, to co utrzymuje tą grę na rynku cały czas?
Jesteś dobrym przykładem tego.
Czy to są te stałe aktualizacje bohaterów?
Myślę, że coś w tym może być, bo nawet jeśli dana osoba odejdzie od LoLa, bo się zdenerwuje po prostu, że jest jakiś, jakaś postać, która jest niezbalansowana, nie da się na nią grać, a bardzo często jest po prostu wybierana w trakcie gry i po prostu ciężko się gra, bo nawet jeśli ty na nią nie grasz, a gra ktoś inny, to wiesz, że ta linia przegra i od razu możesz sobie napisać na, na czasie, na czacie slash F F i poczekać, aż każdy ten zdecyduje na tak, no bo to jest jedyne wyjście, jeśli gra się na tak niezbalansowane czempiony. Um, ale ludzie do tej gry wracają moim zdaniem dlatego, że właśnie są te częste aktualizacje i ludzie mają w głowie, hmm, skoro ta, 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 ta i ta postać dostała nerfa, to może będzie dało się z powrotem grać w tą grę. Tak samo to, że często są dodawane nowe, nowi bohaterowie. I wtedy, kiedy myślisz, że mm, ten nowy bohater po prostu jest fajny, to chcesz nim po prostu pograć, tak? I z powrotem powracasz do tej gry i z powrotem spędzasz długie godziny przy niej i, i po prostu moim zdaniem ta gra, mimo tego, że już dziewięć lat jest na rynku, to przez te aktualizacje, przez to, że, te, że ci bohaterowie dalej są dodawani, ta gra po prostu będzie się trzymać i trzymać, po prostu nigdy nie umrze.
Wspomnieliśmy o tym, że jest ponad stu boha- bohaterów i że jest kilku naprawdę niezbalansowanych. Czy spośród tej setki są postacie, które cały czas utrzymują się w tak zwanej mecie, czyli cały czas dobrze sobie radzą na liniach? Jeśli są takie, to dlaczego?
Są postacie, które cały czas są w mecie, na przykład taka Caitlyn, mm, moim zdaniem cały czas będzie w mecie, jest w mecie, była w mecie i będzie w mecie. Um, ale to tutaj nie zależy od tych aktualizacji, nie zależy od tych buffów czy nerfów, które dostaje, tylko po prostu zależy od umiejętności, które ma. Mm, na przykład samo to, że właśnie tak jak wcześniej wspomniałem, ta Caitlyn ma wszystko, czego potrzebuje tak naprawdę, jak na strzelca, czyli ma daleki zasięg autoatakowania, ma pułapkę, która daje crowd control, w tym przypadku akurat Roota, gdzie przy czym kiedy ten przeciwnik dostaje roota z tej właśnie pułapki, to Caitlyn ma jeszcze zwiększony ten zasięg ata- ataku. Ma swoje Q, które ma duże obrażenia przy już nawet piątym poziomie, czwartym, piątym poziomie, które ma też bardzo duży hitbox.
I, i po prostu i ma jeszcze pod E odskok, którym można omijać kluczowe tak naprawdę umiejętności, które, którzy, uży, którzy, których używają przeciwnicy. Na przykład grab Blitzcranka albo, albo hook Pyke'a, albo hook Thresha. To po prostu te postacie nie wychodzą z mety tylko dlatego, że mają te umiejętności, które dużo, dużo pomagają w grze. I po prostu one nawet jeśli dostaną bardzo silnego nerfa, to osłabią mu na przykład early game albo, albo mid game, to i tak ludzie będą tą postacią grali z racji tego, że ma właśnie te umiejętności, które są fajne, które się zawsze przydają. A to, że na początku czy tam w tej środkowej fazie gry nie będzie, będzie robiła mniejsze obrażenia niż zazwyczaj, to i tak nie będzie im to przeszkadzało, bo i tak po prostu będą chcieli tą postacią grać i, i tak będzie w mecie, bo i tak będzie silna.
E, W grze spotykamy też coś takiego jak off-meta picks, czyli granie bohaterami, którzy tak naprawdę nie są w tej mecie i nie powinni w niej być. Ale sam z doświadczenia na, wiem, że na przykład gram sobie Corkim na A D C, czyli postacią, która w założeniu jest strzelcem, ale gra się nią na środkowej linii. W tym sezonie otrzymała naprawdę spore zmiany, znaczy się w zeszłym sezonie otrzymała zmiany, e, w tym sezonie jest zmieniona i nikt nią nie gra, ale mimo to e, potrafię nią wygrać grę. Dl- Czy często spotyka się właśnie takie sytuacje, gdzie ktoś gra czymś, co teoretycznie nie powinno działać?
Często spotyka się, zwłaszcza na e, normalkach. E, Wtedy bardzo często ludzie grają danym, daną postacią, bo chcą po prostu się jakby powrócić do tych starych czasów, kiedy ta postać była silna e, i po prostu chcą się nią pobawić, bo kiedyś lubili nią grać, kiedyś była silna, no to czemu by nie spróbować teraz? Może, może po prostu y, gierka mi wyjdzie, może po prostu będzie fajnie grało. Em, Ale też często nawet jeśli te postacie są, tak jak wspomniałeś, off-meta picks, tak, no to mm, też często dostają e, buffy albo nerfy przedmioty, które nawet jeśli dany bohater dostał nerfa i już nie jest w tej mecie, to nawet jeśli e, jakiś przedmiot, który składamy na tej postaci, dostanie buffa, to ta postać automatycznie staje się silniejsza i automatycznie ludzie będą chcieli nią pograć, bo stwierdzą, że to może fajnie działać, albo jeśli dodadzą, albo zmienią jakąś runę, to też y, ludzie pomyślą, hmm, ta postać może być fajna z tą runą, zagram, zagram nią, co z tego, że nie jest w mecie, ale to może fajnie działać. I po prostu ludzie też myślą, że, że no tak jak gry tak naprawdę zostały stworzone po to, żeby się bawić, nie po to, żeby tryhardować, tylko po to, żeby się bawić, tak? No to ludzie po prostu chcą się pobawić tymi pikami, które już nie są w mecie, które nie są zbyt silne, na które się po prostu nie da grać.
E, wspomniałeś o czymś takim jak tryhardowanie i e, próba wspinania się do wyższych dywizji. Co kieruje ludźmi, że obsesyjnie próbują osiągnąć coś więcej w tej grze?
Co kieruje ludź- ludźmi? Myślę, że nie spełni- e, marzenie, których i tak nie spełnią, żeby zostać pro playerem, bo teraz, żeby wbić się na scenę na przykład LoLa, trzeba mieć naprawdę, naprawdę, naprawdę duże umiejętności, jeśli chodzi o tą grę. Mm, I tu nie mówię o tym, żeby grać dobrze jednym, jednym, jedną postacią, a bardziej tymi ponad stu postaciami, które gra nam oferuje, tak żeby każdą tą postacią po prostu potrafić grać i potrafić zachować się odpowiednio w każdej możliwej sytuacji, jaka e, ta gra nam może stworzyć. Mm, A ludzie tryhardują tylko po to, w sensie tryhardów spotykamy na niektórych szczeblach drogi do wysokich dywizji, na przykład w goldzie, w platynie, w diamencie, no i później od y, Master Tiera do Challengera już cały czas trafiamy na tryhardów, bo każdy chce zdobywać to L P, chce, każdy chce pokazać, że jest dobrym graczem i że każdy, i że chcą pokazać po prostu, że mogą być tymi pro playerami, no ale i tak są niezauważani niestety. A na przykład w takim Silverze, y, żelazie nowo dodanej dywizji yy, i w brązie ludzie po prostu bawią się. I oni tak naprawdę kosztują tej gry w stu procentach, co właśnie takich tryhardów denerwuje, że ludzie, którzy się bawią, najczęściej przegrywają linię, robią staty zero trzynaście, zero dwanaście albo na przykład taki Yasuo nam idzie dwa jedenaście.
No cóż, bywają takie sytuacje, ale czy zgodzisz się z tym, że nie zawsze to zależy od gracza, że nieraz to może być po prostu zły dzień, zła linia, zły komputer, lagi i inne czynniki losowe?
W sensie to są naj, najczęstsze wymówki wszystkich graczy, którzy mają niby ten słaby dzień, tak? Po prostu, no moim zdaniem nie można tłumaczyć się tym, że mam słaby dzień albo mam lagi. Masz lagi, to kup sobie lepszy internet, ma, masz, nie wiem, e, spadki F P S-ów, kup sobie lepszy komputer, a nie narzekasz każdemu, że przegrywasz komuś gierkę, bo, bo ty masz słaby sprzęt, tak? Ja rozumiem, chcesz grać, chcesz ten, to graj sobie na boty, a nie psujesz komuś zabawy, robiąc właśnie staty takie, jak wcześniej wspomniałem. E, a to, że dajmy na ten słabszy dzień, no to, to jest ogólnie pojęcie względne, bo ja sam często trafiam na takie dni, kiedy po prostu mm, gram jak Bóg tak naprawdę, robię wszystko co chcę, e, przeciwnicy, ja traktuję ich po prostu jako boty i no nie, nie da się przegrać, bo po prostu masz taką świetną passę. Mm, ale to moim zdaniem bardziej nie zależy od tego, czy masz dobry dzień, czy masz słaby dzień, a bardziej zależy na to, na jakich przeciwników trafiasz, tak? Bo em, jeśli trafisz sobie na osobę, która magicznym cudem wspięła się na S dwa, bo ktoś ją pewnie zboostował, e, a gra jak bot, e, na, a gra po prostu jak bot, e, no to ciężko jest przegrać. A kiedy trafisz sobie na S dwa, a okazuje się, że ta osoba zasługuje, nie wiem, na diamenta dwa, no to wtedy już jest dużo ciężej, no bo ta osoba wie, jak się poruszać po mapie, wie, e, gdzie stawiać sobie wardy, wie po prostu, co trzeba robić, co trzeba wiedzieć, tak? I po prostu albo ciężko jest go zabić, albo po prostu on robi cię jak chce, bo ma tak opanowanego da- danego czempiona, albo po prostu, no po prostu jest dobry, tak? Unika wszystkich twoich skillshotów, e, unika wszystkiego, co może i po prostu, no przegrywasz, no bo masz pecha, że trafiłeś po prostu na taką osobę, a nie inną.
Myślę, że powinniśmy jeszcze poruszyć temat e, tego elementu, na którym gra zarabia, czyli kupowaniu tych wszystkich bohaterów, skinów, totemów, ikonek, emotek i wszystkiego, co oni tylko wymyślą, żeby skusić do siebie graczy.
A więc tak, no ceny R P za wysokie. Takie moje zdanie. Kiedyś były niższe, kiedyś za ni- niższą cenę dostawałeś więcej R P.
No tak.
Em, teraz te ceny podskoczyły, e, skiny też cały czas drożeją, wszystko po prostu drożeje. Em, trzeba na to wydawać dużo więcej pieniędzy. Tak samo teraz na przykład, em, no jakiś czas temu wprowadzili coś, co się nazywa przepustka bojowa do, do jakiegoś eventu. E, tak jak teraz mamy ten em, event e, Arcade, to wprowadzili przepustkę, która daje ci dodatkowe tokeny, za które możesz otwierać, no, e, do, do, dostać po prostu dodatkowe tokeny, za które możesz sobie stworzyć kapsułę, stworzyć e, ramkę do bohatera, albo stworzyć po prostu sobie jakąś chromę do skina, nie?
Arcade. Wtrącę, że R P to skrót od Riot Points, czyli waluty, za którą można kupować bohaterów, e, nowy wygląd dla swoich bohaterów, e, nowy wygląd dla totemów, emotki i wiele, wiele innych rzeczy w League of Legends.
No, dokładnie. I mm, to, że mm, na przykład samo to, że możemy kupować sobie czempiony za R P, za bohaterów za R P em, i za niebieską esencję. Niebieska esencja to jest ta darmowa waluta w grze, którą zdobywamy e, za mecze, za wbity poziom z kapsuł, za, e, ze skrzynek, jeśli dobrze zagramy danym bohaterem e, na tą odpowiednią ocenę, ocenę, czyli tam jest najniższa S, S minus, czyli dostajesz wtedy skrzynkę, z której może ci wypaść e, niebieska esencja albo bohater, który możesz po prostu sobie zmielić na niebieską esencję. E, ale to się zbiera bardzo, bardzo długo i to zabiera zbyt dużo czasu, dlatego ludzie kupują sobie Riot Pointsy tylko po to, żeby kupić sobie tych bohaterów. No i tak, tak ta gierka zarabia. Wprowadza coś takiego, że niebieską esencję zbiera się dłużej, zbiera się ciężej, po prostu mniej się jej dostaje, tylko po to, żeby mieć możliwość y, bardziej No może nie, nie tyle, że wymuszenia, ale bardziej pokazania tej niby odpowiedniej drogi, wydajcie pieniądze na naszą grę, to będzie grało, grało wam się lepiej. Takie trochę zachowanie pay to win, bo masz na przykład lepszego bohatera, który dopiero wyszedł, wygrywasz więcej gierek nim, bo jest silny, a możesz sobie go kupić szybciej, kupując właśnie tą walutę premium, niż zbierać niebieską esencję.
Czy zgodzisz się z tym, że jak raz kupi się R P, to potem już jest trudno przestać? Ja sam na poprzednim koncie, które zostało mi permanentnie zbanowane, e, miałem łączne skórki o wartości trzech tysięcy złotych.
A więc no, moje zdanie jest takie. Raz kupiłem R P, było fajnie, czułem e, się po prostu fajnie, że mogę sobie zrobić opening, że mogę sobie otworzyć e, skrzynię, jakieś kapsuły e, i dostaję ładne skiny. I nie ukrywam, kupiłem drugi raz R P, trzeci raz R P, czwarty raz R P, aż w końcu stwierdziłem, ja nie mogę tyle pieniędzy wydawać na Lola, aż w końcu poszedłem do pracy i mam w planach kupić piąty raz R P, tylko że teraz już za trochę dużo, dużo, dużo większą kwotę.
Czyli jaką?
Dwie stówki.
Uuu. Eee, wspomniałem o czymś takim jak permaban. Myślę, że jeszcze warto nieco opowiedzieć o systemie banowania i karania graczy w tej wspaniałej grze.
W sensie mówisz o systemie, który jest najbardziej losowym systemem na świecie.
Tak, i tym, że jeśli zwyzywa się komuś rodziców w obcym dla niego języku albo napisze uniwersalne słowo kiss oznaczające kill yourself, czyli w przetłumaczeniu na polski zabij się, wtedy już dostaje się bana najczęściej permanentnego. Niezależnie od tego, ile pieniędzy wyłożyłeś na tą grę, czy włożyłeś w nią oszczędności swojego życia, czy nie włożyłeś w nią zupełnie nic, nie masz możliwości odzyskać konta.
Nawet jeśli ma się, bo ogólnie w tej grze jeszcze jest coś takiego, co się nazywa poziom honoru, to jeśli po prostu jesteś dobrym graczem, w sensie ludzie lubią cię, jesteś miły dla nich, e, umiesz grać i pokazujesz im, co mają robić, to uzyskujesz takie punkty właśnie honoru, za które się wbija e, wyższe poziomy tego honoru, maksymalny jest piąty, ja aktualnie jestem na czwartym, ale jest taka, taki streamer, nazywa się Xayoo, nie wiem, czy tutaj e, kojarzysz go, ale miał sobie czwarty poziom honoru, jeden z najwyższych, w sensie no przedostatni poziom honoru. E, zwyzywał jedną osobę na czacie i dostał permabana.
No cóż, zdarzają się takie sytuacje.
Bez, bez żadnego uprzedzenia, bez niczego, po prostu dostał permabana.
Nasze dwadzieścia siedem minut dzisiaj upłynęło, a moim gościem dzisiaj był Dawid Oleksy. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję bardzo.